Tu CrySis i witam was w kolejnym odcinku z serii Master Builders. Są ze mną dzisiaj
Kto zaczyna?
Purpose, tu.
Aha, dobra, no to The Purpose się lał.
I drugi.
Ej, i dzingisowo jest z wami też.
Cześć, dobra. I dzisiaj będziemy w trójkę budować coś ciekawego.
Jest 12:30, więc nie spodziewajcie się jakichś ambitnych żarcików.
Jak to nie?
Wiesz, ja dopiero jestem po filiżance kawy. Party.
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 Party, party, ja.
<laughs> Party, party, ja?
Dobra, ja mam pomysł. O, już mam pomysła.
Party. Mhm.
Dobra.
Party.
<laughs> Dzingis, weź, <laughs> nie zaczynaj.
Mhm. Party.
<laughs>
Dobra.
Mm.
Wiecie co, ja mam fajny pomysł na party. Na pewno Dzingis ma lepsze, ale <laughs> ja też mam jakiś. <laughs>
<clears throat>
Może bo się posikam.
Mhm. A, to party! <laughs> A, no tak. Wpisałem party, tutaj wyszukiwanie i nic mi nie wyskoczyło. Chciałem jakieś podpowiedzi.
Party przyjęcie.
No wiem, że to przyjęcie, no rozumiem, że to przyjęcie.
Oj, może w tą drugą stronę. Tym, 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 tym.
Ej, to jest moja kwestia.
No dobra.
Nie zabieraj mi tego, roboty, tak? Dobra, czekaj. Jest dobrze. <laughs> Będzie dobrze.
Komu? Komu jest dobrze? No co jest?
Mi.
A, bo to nie tak.
Boże, jakby ktoś zobaczył, jakbyście zobaczyli, co ja jak na razie robię, to by się doszli do wniosku, co on by dzisiaj brał. Że to mu się kojarzy z party.
Znaczy, no ja też tak generalnie robię coś zdecydowanie niekonwencjonalnego.
Totalnie niekonwencjonalnego. Dobra, ja już zaczynam tworzyć sobie jakąś mordkę.
Mordkę.
Mordkę!
To ja zapomnę o mordce, ja mam coś bardziej niekonwencjonalnego.
Niekonwencjonalne to będzie to, co ja zbuduję. Wy się nawet nie umywacie do mojego party.
Do twojej niekonwencjonalności.
No dokładnie, żebyście wiedzieli, co myślicie, że co takie, takie, to, takie, to?
<laughs> Że to takie, to takie to.
Kurde, no ja nie wiem, no po prostu mnie to w ogóle nic nie lubią mnie te gry, no.
Bo co, bo nie ma dla ciebie specjalnego kwadratu.
Nie ma kwadrata.
No właśnie, do wybudowania, tak myślałem. Dzingis bardzo prosił twórców, żeby zrobili dla niego specjalnie kwadrat do wybudowania.
Kwadrat.
No czemu by nie?
<laughs>
No właśnie. Dzięki, Crysis.
Ale Crazy zaraz by wymyślił jakiś i tak bardziej skomplikowany kwadrat niż mógłby.
Od mojego skomplikowanego kwadratu nie może być.
<laughs> Nie może być bardziej.
Nie.
Nie wiem, jak to zostanie przyjęte, to co ja tu chcę wybudować, ale mnie to mało interesuje. Mam wygrać, bo inaczej...
Bo inaczej się pogniewasz z twórcami.
O, oczywiście, że tak. No ile razy mogę być drugi?
<laughs>
Dobra, ja swoją mordkę powoli kończę. O, 2 minuty 20. 2 minuty i 0,2 sekundy.
No to tak trochę do dupy, bo ja jestem bardzo w szczerym polu, nie? Czyli standardowo, jak to ja na Master Builders.
Żebym ja cokolwiek mógł to zrobić.
A potem dzingis i tak mnie wyzywa, że zajmę jakieś wysokie miejsce.
Ja cię nigdy nie wyzywam, tylko oni cię jakoś lajtowo po prostu oceniają.
No pewnie, no on oczywiście, że ja ci powiem, on po prostu dostał jakieś fory.
Ja nie rozumiem, dlaczego to tak jest.
No, czy chciałoby ci się pobić dziecko?
Nie, nie. Z drugiej strony to spojrzeć na niego, to <laughs> dlatego te fory dostaje.
Chamy.
I prostaki dodaj.
Dokładnie.
No, no, do góry leć mnie, no.
Chamstwo i drobnomieszczaństwo po prostu. Inaczej się tego ująć nie da.
Dobra.
No i ja mam party już prawie skończone.
A ja jestem bardzo w szczerej dupie.
Okej, okej. A może tak to zrobimy.
W bardzo szczerej dupie. Ja pierniczę szybciej.
Z czego by tu zrobić oko?
Co zrobić?
Oczy.
A, oczy.
Wiem, z czego zrobię oczy.
Crysis ma znowu jakiś...
Takiego party to żeście nic nie widzieli jak moje.
Jak zobaczysz moje party, to dopiero stwierdzisz, że takiego party jeszcze w życiu nie widzieliście.
A żebyś wiedział, że moje tak będzie nie do pobicia. Ja nie mam zielonego pojęcia, jak party zrobić.
Dobra, ja...
Jezu Chryste, 30 sekund.
No właśnie, 30 sekund, nie? Problem polega na tym, że ja naprawdę jestem w szczerej dupie w tym momencie. No szkurna, postaw się klocku tu dzieci każe, ty chamie, ty prostaku, ty.
Coś. Ale powiem
Madzia, Madzia, cicho! Bo co pomyślą o mnie ludzie, że ty jeszcze nie śpisz.
Nie śpisz.
Chociaż powiem wam...
No właśnie.
A Purpose mówił, że to w pół do pierwszej jest.
wam to, że piżama, nie party, tylko piżama party.
Słyszeliście?
No pewnie w piżamie jest, no to chciałaby piżamę party.
Jest! Ja cię!
No, zrobiłem coś powiedzmy połowicznie tak, jakbym chciał.
A, no nie tak jak to. Co to jest?
Kwadrat.
<laughs> Nie, to jest kolumna głośnikowa.
To niezłe party. Nie, tu wrzucamy przez tą dziurę sobie kulki na drugą stronę.
A!
Z jednej, drugą.
Wiesz co? Szczerze mówiąc, gdybyś mi tego nie powiedział, to dałbym... A, bo to twoje. Dałem ci okej.
O, to jest fajne. Podoba mi się.
No i to jest spoko.
Jak oni? Okej.
Nie, good day.
A Boże, może i masz rację.
Z trąbką, to jest Crysisa.
Ta, moje.
No na pewno, na pewno.
No moje, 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 moje. Mówię, że moje.
No i już wygrał. No i
Nie rozumiem tylko tego płotka na twarzy, ale...
Wiesz co, to są te takie okulary, takie płaski.
to jest początek, co ja chciałem zrobić, takie balony chciałem, ale to nie jest moje.
A ja daję okejkę.
Nie, fajne. Ja też daję okejkę tutaj. This one sucks, ktoś napisał.
No jak zwykle brzydko wszyscy piszą o sobie.
Par balloons. Para balonów.
Dlaczego oni tak by...
Tym bardziej mi się podoba.
A to co ty?
O, pool party.
No, pool party, ale to już jest taki standard, że daję tutaj tylko okejkę.
No, że daję mech.
No to, a co znaczy pool party? O co wam tutaj?
No, basenowe party.
Basenowe. No.
No, ale tu nawet ludzi nie ma.
No, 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 no.
To niezłe ma party, jak nikt do niego nie przyszedł.
Jedynie jakiś...
<laughs>
Ale to było takie bardzo tak...
A to jest kurna co?
Nie wiem, dyskoteka.
To są balony.
This is like the lamest party ever, bro. <laughs> Dobra, daję it's okay za napis.
Wiesz co, ja właśnie chciałem zrobić takie lame party, nie wiem, czy kojarzysz takich czterech gości w tych,
My eyes are bleeding.
Tak.
w sweterkach przy herbatce.
Tak.
Taki mem był bardzo popularny.
O!
O, to jest fajne.
To jest good, no.
To jest ładne. Good.
Nerd.
A, bo doszły flagi. Kurde, dlaczego ja nie korzystam z flag? Przecież można korzystać.
O, flagi były, ja się zastanawiam nad oczy.
No bo 1.8.
Jak zastanawiam się, jakby to oczy zrobić.
Dobra, moje wybucha za chwilę. Dobra, teraz ja?
No zobaczymy.
Teraz ja?
No to jest fajne, to było fajne.
Szachy.
To też jest spoko.
To jest spoko.
I stand-upy są przecież. Ale it's okay, daję tutaj.
No, ale to...
Szachy, party, szachy.
Cheese, szachy, no.
Wiecie co, w moich czasach party to się inaczej mi kojarzyły.
Chess.
Ja w szachy nie grałem, idąc na imprezę. A wy?
O, kaczuszka nad basenikiem.
Też, właśnie nie wiem, czy to jest kaczuszka, czy co to jest.
A może to takie skocznie do wody? O tak.
Nie wiem, to mam
Czyli to Dżingisa.
Uuu, bum!
takie same, wiesz co, ale daję mech.
Nie, to nie Dżingisa.
To nie moje.
Mówię, że nie, ale mówię, że takie same skojarzenie.
Mojego nic nie przebije.
Mam takie same skojarzenie jak gościu na czacie. What the fuck is that? Happy.
Happy.
To jest moje party, to już wam od razu powiem.
<laughs>
Serio?
<laughs> Tak, ja nie wiedziałem w ogóle, co tu zbudować. O, bardzo dobrze. No ale dlaczego kolumna Dżingisowa, znaczy tego Purposowa nie wybuchła?
Dałem... No bo może ludzie zrozumieli, co to jest.
A.
Ej, to jest całkiem...
Zająłem drugie miejsce.
Crysis drugi byłeś. To jest fajne.
No ale to słusznie wygrało w sumie, bo...
Ładne, to jest ładne.
Tak, to było naprawdę fajne, to jest party, to jest naprawdę fajne.
To jest ładne. Dobra.
Dobra, kolejny temat.
Kolejna rundka. Ja w ogóle mam 10,5 tysiąca gemsów do wydania i nie wiem, na co je wydać.
Yeah.
Ja 5687 jakoś ostatnio wydałem.
I tak nie przebijecie Queer, i tak nie przebijecie Queer.
Czemu?
Czemu?
Bo ona ma ponad 30 tysięcy.
No bo jak ona niczego nie kupuje.
Nie, bo ona z domu nie wychodzi, chłopie.
A to też, to fakt.
A teraz jeszcze śnieg napadał, to w ogóle szkołę je zamkną.
Napiszcie w komentarzu, Queer nie ma życia.
A nie, ona jej chodzi do szkoły.
Dokładnie, Quer nie ma życia, dokładnie, piszcie tak.
Może się opamięta.
Boże, biedna Quer.
Ale to chciałem coś powiedzieć jeszcze jedno, że ten... Spotkałem ostatnio tego Zacha coś tam, co żeśmy oceniali domki w Klipsach, pamiętasz?
Zachariusza?
Nie, on Zacha coś tam. Nie pamiętam Niku, sorry, przepraszam, że Niku nie zapamiętałem. Ten to zmienił tabliczkę, jak żeśmy tam... <laughs>
A, no, to było dobre, no.
No było najlepsze w tym, w Klipsach.
A do kogo to zmienił? Square, nie?
Square, wykasował Square.
To czekaj, tylko Crazysowi powiemy, bo on tego nie słyszał.
Dobra.
Gościu na Cripsach, jedyny, który był w domu, no nie? Wchodzimy do sali podpisów, no i podpis Purposa, podpis Crysisa, podpis Square, podpis kogoś tam, a Dżingisa nie ma. Dzingis mówi, no to ja pierdzielę, ja mu nie daję podpisu. Odwracamy się, a w tym momencie odwracamy się z powrotem, a tam zamiast Square Dzingis.
O, wulkan, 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 wulkan.
O Boże. Dobra, jakiś wulkan trzeba zrobić.
Wulkan.
No i co? No to dokończ teraz, bo... Dzingis?
Co to? No właśnie o tym mówiłem przecież.
Aha. A to chciałeś też opowiedzieć, tak?
To chciałem powiedzieć, no.
Dobra, może nie, jednak troszeczkę inny. Kloczek.
No ja też, ja zapewne znowu lekko, lekko <laughs> przegnę z wielkością i rozmachem mojego projektu.
A właśnie, bo tu można dawać takie coś, dobra, to później to damy.
Jak zmienić po ten?
Podłożę diamencikiem i tam masz...
No. I Changrong, tak?
Tak.
Boże.
No muszę wam poprzeszkadzać jakoś, nie? Za bardzo się skupiam, żeby mówić.
Purpose się pojawił dzisiaj na Skype'ie. Pierwsze co zaczął to mc, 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 a Dzingis. Boże, nie znowu. Tylko nie to.
No kurde, nie to miało być.
O.
Ach.
Dobra, dobra.
No właśnie, nie to miał powiedzieć Dzingis.
Nie, to nie to miało być, co chciałem tu wybudować.
Dobra, dobra. Byś mi uratował tyłek.
No właśnie tak, bo on się zawsze pojawia i z tym samym. No, cym, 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 cym.
What? Co się stało z moim piaskiem?
I imcekujesz mi.
Dobrze, już nie będę, foch.
O Boże, mój piasek zniknął.
Forever.
Wpadł do wody, myślałem, że będzie fajnie, pięknie i wspaniale.
Dzingis, woda i piasek, zapamiętaj.
To no.
Tam dajesz mech.
Pamiętam. Oczywiście, że tak.
Idź, idź, brutalu.
W wulkanie woda i piasek, no tak.
No właśnie, weź, daj sobie spokój w ogóle.
No jak żeś ty w ogóle to chciał wymyśleć.
Weź, daj, w ogóle, weź. Idź i nie wracaj.
Już sobie idę. Nie chcę. Bzydale jedne.
Jakie bzdala.
No kurna, ty widziałeś kiedyś na ten...
Bzydale. Brzydala?
<laughs> Nie, czy widziałeś kiedyś piasek i wodę przy wulkanie?
Pewnie.
Kurde, no ja nie zdążę, no!
Dasz radę, Dzingis, zawsze mi to powtarzasz. Zawsze nie zdążam, ale zawsze mi to powtarzasz, więc
Więc ty i jemu będziesz powtarzać.
ja to powtórzę dokładnie.
Aha. Dobra, tutaj tak, tu tak, tu tak, tu tak. Okidoki. Więc teraz lecimy no, warstewką tak. Oczywiście, że nie zdążę. Już to widzę, że tego nie zdążyłem.
Jaki okropny temat.
No, straszny temat, bo nie zdążę. O kurde. Co tam Madzia krzyczy?
Nie wiem właśnie, coś tam sobie gada.
A, ciach krzyczy. A ty do mnie masz pretensje, że ja ci bituję.
Ty się nie czepiaj Madzi.
Właśnie.
Ja się nie czepiam Madzi.
Madzia to będzie normalnie najlepsza z nas wszystkich.
Madzia jest spoko.
Jak ona zacznie budować, to
<laughs>
Dobra, mój wulkanik będzie jednak malutki.
zobaczycie wtedy.
Dzięki, tato.
No, nie ma Madziu za co. Sorry, Madzia właśnie wstała nam przed chwilą, znaczy mi przed chwilą wstała. I to właśnie tak nieraz z nią jest, że się wyśpi, wyśpi, a później trochę teraz ze mną posiedzi.
A potem buszuje! Do północy.
Ej, ja naprawdę teraz stałam.
No to ja wiem, Madziu, o tym, że ty wstałaś przecież.
A skąd wiedziałeś?
No jakoś tak się domyśliłem, wybacz. Zauważyłem. No i co to mam dalej zrobić? A spróbujmy to jeszcze. Nie, no tak to nie ma sensu. Ile tam jeszcze sekund zostało? 59. Kurde, no. Ja nie mam pomysłu na takie budowy.
No już, nie płacz.
Ja nie płaczę, tylko naprawdę, wiecie co, jak ja wam zazdroszczę, że... Znaczy, no bardziej tobie, Crysis, bo po prostu kupa. <laughs>
Excuse moi?
O Boże, to było fajne. To mi się podoba.
Okej.
Granie.
Ale nie, no naprawdę, Crysis, no masz pomysły naprawdę, jak fajnie budujesz, no. Ja dopiero, że tak powiem, coś tam się uczę z tym wszystkim.
Crazy to...
I... Cicho, Magda, proszę cię, nie przesadzaj.
No, Crysis to kupa. A propos Madzi, bardzo fajnie mówi Madzia, tak jak mówiłeś, nie czepiam się Madzi absolutnie. Ty też się jej nie czepiaj.
No, się czepiałeś przed chwilą i teraz, a teraz zobacz, co jest.
Dobra. Pyk. Pyk.
No dobra, najwyżej wybuchnie po raz drugi i tyle. Więcej tu nic nie wymyślę.
A, nie zdążyłem, dobra.
Nic ja tu więcej nie wymyślę.
O, ale wulkan.
No wulkan jak wulkan, no.
No co tu można więcej wymyśleć, no?
No.
No dla mnie okej, no lawa, jak w każdym wulkanie.
Mnie się nie podoba.
<clears throat> O.
Standardowo.
Wiesz co, tu troszeczkę za bardzo kwadratowe, ten sam materiał.
No, a tu?
To fajnie to wystrzeliwanie jest.
No to jest bardzo małe. No to są partykle, dla mnie to takie it's okay.
No tak, okej, na pewno.
Dzięki.
<laughs>
No. <laughs>
Oj, oj. O, to jest zajebiste.
Ten jest ładny, duży.
Szczerze mówiąc, nie rozumiem waszych gustów.
Nie, to jest...
To jest po prostu wylewająca się kupa.
Nie, ale zobacz, to jest Ale zobacz, wystrzeliwuje wulkan CrySis, no co tu dużo powiedzieć.
No ale wulkan, no.
I głazy lecą, nie? Jak lecą z tego.
No te, no.
Także to...
Na pewno lepszy niż pierwszy wulkan, ale...
<clears throat> To rozłożenie. Znaczy, a to...
No, albo to jest brzydkie.
To jest dopiero...
Nie, to mi się wcale nie podoba, tyle wam powiem.
Nie no tutaj ja dałem My Eyes Are Bleeding, bo to jest po prostu jakaś piramida, z której wylewa się coś.
To jest...
Nie, no to jest takie, wiecie, no nie wiem co to jest, no.
No nie, dobra, mech. Znaczy nie no, daj My Eyes Are Bleeding, bo Purpose'owi dałem tego mech.
<laughs>
No ja Purpose'owi dałem okej. No.
Albo...
Nie jest najgorzej z moją pracą.
No to też jest okropne. To wygląda, jakby ktoś próbował robić tą fortecę na hardkorze i ktoś inny go zgrifował.
Tak.
No tak, i ta lawa się rozlała.
No.
No, ale patrz, lawę mu nie zniszczyło. No ale to wszystkie są takie podobne bardzo.
O, no tu już trochę lepiej.
No bo więcej bloków jest użytych innych.
Ta, no to już jest duży plus.
No.
<laughs>
No kamienia trochę, no tylko bardziej, no... No dobra, no nie okej, no ja mogę się nie znać, no. Ale jest to tak... No wszędzie jest bardzo podobnie, no. No a to?
Nie, nie, tu masz kupę.
To amazing, amazing, to mi się podoba!
Tu masz kupa.
To jest twoje, Dzingis.
Tak.
Aha.
Ładne?
Przepraszam.
<laughs> Madzia to skolorowało.
Chcielibyście, że to było moje, <laughs> ale was wkopałem jak zwykle.
Ale ktoś dobrze powiedział, że to jest kupa. Jezu Chryste.
No a to? I to też jest dla mnie
Nie, no to jest kupa.
totalna. Rozlał lawę sobie, wziął wiadra i porozlewał lawę.
Więc nie tak najgorzej było z moją pracą, widzisz, a ty tak narzekałeś.
No te, no dobra, no Purpose przyznaję ci rację, twoja praca nie była wcale taka najgorsza.
No i zobaczcie, i ta lawa nie wybuchła, sama rozlana lawa.
No bo już nie miało co wybuchać.
Nie, to mi się wcale też nie podoba.
Serduszka lecące z tego.
Z lawy.
Z wulkanu.
A bo to jest I love you.
Dobra, idziemy się uleczyć. I love you, I love you, aha.
<laughs> I love you.
Dobra, niech to będzie, no. No nie zdążyłem, no, nie wiedziałem.
O, bo <laughs> a, to ty napisałeś. O, i tu jest fajny wulkan.
Tak, to jest fajne, no.
Na okejkę.
No ja to moje oczy są...
Daj mi, no i tutaj widzisz, Dzingis zrobił ładniejszy niż ty.
O, proszę. No.
Wiecie co, weźcie, bo normalnie ja będę grał zawsze już w Master Builders. <laughs>
O Boże.
Kurwa!
O Boże, przegrałem z Purposem.
I teraz CrySis, i teraz powie. Nie, teraz powiedz CrySis szczerze, nie ma on ulgowej?
No ma ulgowo, ma ulgowo.
Ale nie, po prostu wy się nie znacie, a moja praca była lepsza od pracy.
No ale to co my się dziwimy, jak to sami niewidomi oceniali. No.
Nie mogę.
Tam jeden do drugiego braillem napisał Purpose, bo wymacali sobie, a to dać mu.
<laughs>
Zmiotłem jednego i drugiego. O tak, o tak.
Dostał handicapa i tyle.
<laughs>
Nie, nie.
To tak nie może być.
To co?
Nie, jeszcze jedno.
Nie,
Jeszcze jedno.
no nie no.
<laughs>
Ale byłem czwarty, uważam, że już jest dobra pozycja.
No nie, to było fajne.
Nie, no, nie, miałeś lepszą pracę ode mnie, na pewno też lepszą od Crysisa, bo ja miałem lepszą od Crysisa, więc...
Nie miałeś lepszego.
<laughs>
Miałem ładny tego. Ice cream.
Ice cream lody znowu, no.
O nie. To już nudne.
No tak, tu akurat że to już jest w miarę nudne. Dlatego postaram się wymyślić
Ale co?
coś innego.
Nie, to trzeba zrobić tak.
Lollipop, lollipop, loli, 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 lollipop.
D.
A ja zrobię coś, czym gimnazjaliści podniecają się do dzień dzisiejszego chyba.
Czy. To.
Czekaj, tylko na ile to zrobić? Na 5 zrobię to.
Nie, to nie to. To. I jeszcze damy to.
Pyk, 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 pyk. Powiem, że u mnie... Chociaż nie, nie podpowiem.
No mów, mów, bo taka cisza będzie.
Nie, bo wy mi dajcie brzydkie oceny.
No <laughs> ale to nie ja wtedy.
Ja ci daję brzydką ocenę. Jak w ogóle tak możesz o mnie powiedzieć?
No właśnie.
Jesteście złośliwe.
Albo ja.
No ale ty jesteś nienormalnie niesprawiedliwy jesteś w tym momencie.
Weź. Dokładnie, strasznie. Bardzo, potwornie.
Jest... No pewnie, no tak. Dobra. No i... Nie wiem, czy zdążę, bo to dosyć duży projekt, ale...
No ja to taki normalny lodzik, nie?
<laughs>
No, <laughs> chciałem coś powiedzieć, dobrze cię powstrzymałem.
O Boże.
Normalny lodzik.
<laughs> Wiesz chyba, Purpose już chciałem wymyślić.
Tak, domyślam się. Dlatego dobrze, że się powstrzymałeś.
<clears throat> No, też się cieszę.
Tak. Takie skupienie.
No a jak?
Jak na grzybobraniu normalnie, to nie.
Nie no, wszyscy skupiają się podczas robienia lodów.
<laughs>
Bo to jest bardzo...
No to jest ciężka czynność, no.
No...
Nie wiem, nigdy nie robiłem.
Grubopłatna. <laughs>
O Boże.
O matko i córko. A to nie, dobra, nie mówmy tego, no.
<laughs> Nie, o matki i córki to do tego nie mieszaj.
Znaczy to nawet o to chodzi, że...
Że trzeba się skupiać przy robieniu lodów, no.
Też.
No koncentracja jest wymagana. Dobra. Teraz jakąś czarną posypkę.
Czarna posypka.
No pewnie.
Jestem ciekaw, czy w ogóle ludzie z zagranicy skojarzą to, co ja robiłem, bo niektóre dzieciaki z Polski powinny to skojarzyć, zwłaszcza gimnazjaliści. Ale...
<laughs> Lody gimnazjaliści. Wybacz. <laughs> Nie mogę.
To brzmi strasznie, Crazy, wiesz?
No nie. <laughs> Nie.
Jak to dobrze, że ta gimnazja powstały, że dopiero w gimnazjach lody poznają.
Nie o to mi chodzi. Jak zobaczysz, która to moja praca, to już może ty będziesz wiedział. Wydaje mi się, że...
Usta ci dobrze wyszły?
O Boże.
Nie no, żartuję. Nie, spokój.
Ej no powiedz mi, że w gimnazjum... A, bo ty nie byłeś w gimnazjum.
Ja nie byłem w gimnazjum, przepraszam bardzo.
No.
Ja chodziłem od razu, ja chodziłem 8 klas do podstawówki, a później poszedłem do technikum.
Wiem. Znaczy nie wiem, że byłeś w technikum, ale wiem, że musiałeś chodzić 8 klas podstawówki.
<clears throat> Bardzo było fajnie. A jeszcze minuta?
Purpose się tak chyba bardzo otarł, że tak powiem, o te 8.
Gimnazjum?
Nie no, ty miałeś gimnazjum, normalnie.
Tak.
O matka.
No, ale mówię, że otarłeś się o te 8 klas, bo chyba jakoś twój rocznik był jeden z pierwszych.
Nie, tuż przed.
Dobra.
Nie, to nie pasuje. To jest głupi pomysł. To jest niedobre. Jak kogoś posypkę zrobić? Coś takiego? Particles? Co tam jest?
Może partiklami, to po pierwsze.
To nie chcę. White smoke, jakiś magic, co to? No i co to by... A, dobra, już nie zdążyłem. Okej, nawet nie wiem, co to by było.
O Jezu! Dobra, nie.
A, coś takiego.
Dużo zrobiłem, a nie zdążyłem najważniejszego.
Oj, masakra.
No ja nie wiem, co to jest. To jest kilka lodów.
Okej, jest kilka lodów. Jest okej jak dla mnie, są lody.
No niech okej będzie, bo to jest leżące, stojące.
No, kilka lodów, no.
<clears throat> No okej, no.
Na patyku, w wafelku.
Ja was przepraszam, ale ja się popłakałem ze śmiechu normalnie. <clears throat>
To Crysisa.
Tak.
Czego?
Nie zdążyłem lodów zrobić, ale chodziło mi o Jakubie, zrób mi loda.
Nie, kompletnie.
Nie kojarzysz tego?
Nie.
Nie, ja też nie.
Była bajka, Tabaluka, i tam był Arktos, czyli właśnie postać, którą wybudowałem. On lubił jeść lody. Miał służącego pingwina Jakuba i często powtarzał tekst: Jakubie, zrób mi loda.
Nie. To... Ale tutaj na tym uważam, że za mało rzeczy użyte, bo tylko dwie, wełna i drewno.
Jezu, zapomniałem ocenić.
Nie?
Ale zresztą tak samo i to.
Znaczy wiecie co, no... Obawiam się, że co do pracy Crysisa mogli tego faktycznie nie zrozumieć.
Mhm. Tak czy siak ten jest, lód jest taki bardzo prosty.
No,
No proste, no. No ale każde proste, no TNT w lodzie, no co ty chłopie, chcesz, żeby ci zęby wysadziło?
To jest chyba ta wisienka.
To nie mógł czerwonego czegoś położyć, albo jabłka samego rzucić?
ale to...
Wiesz co, jabłko byłoby fajnym pomysłem, albo redstone'owy blok.
No teraz to ja sam jestem mądry, jabłko rzucić. Też bym wiedział, to bym sam u siebie rzucił, no ale to tak wisienka.
O!
O, ten jest całkiem fajny.
No przyjemne.
To jest całkiem wspaniałe.
Polewa czekoladowa.
Dokładnie, jest okej.
Ale jak do tej pory chyba sądzę, że Purpose zrobił najlepszego loda.
<clears throat> Wielokrotnego użytku.
<laughs> Ahaha.
<laughs> Zrobił trzy, czyli ma w tym wprawę.
No nie, to mi się...
O, ten jest zarypisty.
Nie, mi się nie podobają te pixel arty, naprawdę, wybaczcie.
Nie no, to był żarcik.
No to dobrze, bo...
Tata. Yummy.
To tak jak ostatnio żeśmy, pamiętasz, były te Pokemony. Ja nie wiedziałem za cholerę co wybudować.
Aha, i to nie wybuchło?
No a oni pobudowali skrzynki, nie skrzynki, takie Pokemony, a to jest faktycznie lód, no naprawdę. Mhm.
Ice cream.
Mhm.
Nie no, daję tutaj My Eyes Are Bleeding.
To jest lodziarz, nie? On dopiero idzie do hurtowni lodów.
Tylko nie wiem właśnie, co to jest.
Aha, i to też nie wybuchło, gdzie tutaj kompletnie nie ma to nic wspólnego z jakimikolwiek lodami, tak?
Może to jest klient po, wiesz, po lodzie.
Nie wiem, no.
No to jest całkiem spoko lód.
No też dałem it's okej. Bardzo fajny, przyjemny. Partikle ma też takie... Aha, posypka z partikli, no tak.
No, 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 no.
<laughs> No i znowu pixel art.
Że też wcześniej nie wpadłem na to.
Nie, no, popatrzcie.
Ale przynajmniej lepszy niż tamten. Tamten wygląda troszeczkę jak sutek.
No dobrze, ale i tak... Czyżbyś ty był głodny?
Lollipop, lollipop, oh loli, loli, loli.
No, no. <clears throat> Ja, Boże.
Dobra, i wyniki.
Ja nie wytrzymuję normalnie.
No proszę.
No patrz, i Crysis wygrał. A ja za Purposem znowu na piątej pozycji.
Jej.
4 punkty nas dzieliły tylko Purposik.
Jednak Arktas wygrał.
A, nie, no ładny, ładny.
Dobra, sądzę, że to byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. <laughs> Możecie pisać, kto robi najlepsze lody.
W mieście.
No, Crysis wygrał, więc wiecie, o co chodzi, nie?
No nawet pomocnika, tak po cichu powiem. Pokazał, zbudował.
Purposie, zrób mi loda.
Ale to ty jesteś w tym lepszy.
Sądzę, że to byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, tak więc trzymajcie się bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Cześć!
Cześć.
Yo.